Kto zrobił modyfikację w tym combo? Siema, Dominik A K A. Popper, pochodzę z Pniew, auto seryjnie Opel Combo C, jeden sześć, ośmiozaworowy silnik benzynowy, stokowo. Była wersja osobowa, czyli z kanapą i tak dalej. To wszystko zostało wyrzucone. Swap dwa zero G S I, szesnaście zaworów z Astry F-ki. Wszystko działa na E M U, na Blacku. No swap nie był łatwy, bo silnik jest analogiczny, a kabina jest cyfrowa, więc z tym było trochę problemów, ale poradziliśmy sobie. Swap robił Tomasz Słoma, zrobił kawał dobrej roboty, zrobił mi całą wiązkę, klatkę w standaryzacji F I A, którą zrobiła firma Schaeffler. Swap do Hebli ogarnął Mateusz tutaj z Lowride. Wyświetlacz cyfrowy, wyświetla mi ile obrotów na minutę, temperaturę oleju i kilka różnych innych parametrów. Aerodyski tutaj są zrobione też przeze mnie w stu procentach. To jest połączenie wycinania na ploterze trzy D plus jakieś tam moje modyfikacje komputerowe. To wszystko jest zrobione tak, że jak zresztą widziałeś tutaj, na jednym kluczu, nie, nie trzeba się z tym specjalnie bawić, czyli takie plug and play bardzo. Klejenie to przeze mnie wszystko zrobione, inspiracja Omegą trzy tysiące dwadzieścia cztery V z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Wydech jest cały zrobiony, uspawany na nowo. Auto jest na statiku, auto nie jest na poduchach. Zawieszenie jest mieszane, ale większość zawieszenia jest złożona z B C Racing. Kto zrobił modyfikację w, mo-, w tym combo, to dziewięćdziesiąt procent modyfikacji to jest przeze mnie w moim garażu zrobione.